Witajcie, moi drodzy akwaryści. Dzisiaj przychodzę z takim do Was produktem. Produkt od firmy Oase. Jest to cyrkulator wody Stream Max Classic 4000. Chciałam go zastosować w swoim akwarium u paletek. Tam jest 450 litrów. Więc wybrałam produkt 4000 z tego względu, że jest regulowana moc między 2400 a 4000 przepływ. Na rynku możecie znaleźć 3 do wyboru, 2000, 4000 oraz 5000. Już Wam pokazuję produkt. Produkt prezentuje się tak. No i dobra. Teraz skąd urodził się pomysł na zainstalowanie cyrkulatora w moim zbiorniku? Z dwóch powodów. Pierwszy powód jest zwiększenie natlenienia poprzez ruch tafli wody w moim zbiorniku, a drugi powód jest taki zanieczyszczenia. Zanieczyszczenia w jednym rogu, które mnie okropnie irytują i chciałam je zniwelować chociaż do minimum. Więc mam nadzieję, że ten produkt od firmy Oase mi pomoże. Wręcz jestem tego pewna. W drugiej relacji pokażę Wam, jak zainstalowałam, w jaki sposób i jak mi pomógł ten produkt i czy osiągnęłam cel. Także bardzo dziękuję firmie Oase oraz firmie Trzmiel za super prezent i do zobaczenia w następnej relacji. Pa!